Cześć, dzień dobry, witajcie. Przychodzę do Was dzisiaj z króciutkim, mam nadzieję, filmikiem. Zawsze mówię, sorry, bardzo przepraszam za to. Zawsze mówię, że mam nadzieję, że filmik będzie krótki. Ale byłam w Rossmannie i kupiłam kilka rzeczy. No i chciałam wspomnieć o dwóch jeszcze takich innych rzeczach z innej półki. Konkretnie kupiłam 1, 2, 3, 4, 5, 6, można powiedzieć 5 rzeczy, bo jedna była gratis. I chciałam o nich wspomnieć. Dlaczego? Bo pomyślałam, że są warte uwagi. I tak, dwie największe rzeczy, czyli gliss kur, odżywki z Schwarzkopf. Ta jest jakaś do włosów przesuszonych, a ta również do takich wymagających. To jest jakaś nowa seria, z tego co wiem. To są takie odżywki w sprayu do psikania na mokro i na sucho. Bardzo je lubię, bardzo ładnie pachną. Nie są drogie, świetnie się włosy po nich rozczesują i wracam do nich bardzo często. Już miałam wiele, wiele różnych rodzajów tych odżywek. One kosztują teraz, jakiś czas temu zdrożały. One kosztują ponad 2 euro, ale teraz była promocja. Generalnie to chyba wszystkie rzeczy są z promocji. I była taka promocja, że jak się kupi dwie rzeczy z gliss kur, to taka ampułka z taką ekspresową maseczką, która normalnie kosztuje 99 eurocentów, czyli 1 euro i tu jest 20 ml czegoś takiego. Ja wybrałam sobie taką, to jest SOS Intensive Care Total Repair i to jest taka, wiecie, maska intensywna, odbudowująca i coś tam, coś tam. No i trochę chyba zamieszałam, no ale dobra, wracajmy do odżywek. One były po euro 79 w promocji, chyba z tego co kojarzę. Wzięłam dwie, ta jest jakaś z limitowanej edycji, z jakąś Anna Maria Dam, nie wiem kto to w ogóle jest. I ta, jak już wspomniałam, to jest jakaś Biotech Restore. Ona jest jakaś nowa, zobaczę jak ona będzie działać, a jak nie, to jedną oddam mamie. Ale poszłam w zasadzie po to. Garnier Ambre Soleil Sensitive Expert Gesicht, czyli filtr do twarzy, to jest ten dedykowany, 50. Bardzo wysoka ochrona, nie jest tłusty, on jest jakiś antyalergiczny, on jest generalnie bardzo polecany. Jego cena to, słuchajcie, chyba 5,99, nie, chyba 7 euro bez centa. Teraz była jakaś promocja minus 20% plus z aplikacją minus 10%, więc wyszedł 5 euro chyba 49 czy coś takiego za 50 ml. Ja go nie miałam jeszcze, ja wspominałam w innym filmiku o Nivea, który kupiłam, ale z tamtego nie jestem zadowolona. Obecnie używam Vichy 50, ten matujący, no ale chciałam spróbować ten Garnier i pomyślałam, że go sobie wezmę przy okazji promocji, bo po co przepłacać, jak można coś zaoszczędzić.
I wzięłam jeszcze dwie maseczki takie podwójne. Isana, to jest taka żelowa maseczka z hialuronem. To jest nawilżająca maseczka z aloesem, z tego co się widzę. I tu jest maseczka Peel Off do normalnej i skóry mieszanej. I to jest oczyszczająca maseczka. Cena normalna to 40 centów takich podwójnych maseczek, a teraz były chyba za 35 centów. No i tyle z zakupów, słuchajcie. <clears throat> Jeszcze a propos zakupów chciałam Wam powiedzieć, że warto jest mieć aplikację Rossmanna, ponieważ dzięki niej mamy na przykład bardzo często ten kupon minus 10% na całe zakupy, bez względu na to, czy kupujemy rzeczy przecenione, jakieś tam akcje są też dodatkowe, tak jak tu na przykład 2 plus 1, czyli na przykład kupujemy dwa produkty, jeden jest gratis, tu mamy 2 plus ten akurat był gratis, także spoko wydaje mi się. No i tyle, słuchajcie, za te zakupy zapłaciłam 10 euro bez kilku centów, po odliczeniu wszystkich zniżek, promocji i tak dalej, więc wydaje mi się, że cena całkiem spoko jak za te rzeczy. No i mam tu jeszcze dwie paletki Zoeva, o których chciałabym wspomnieć, bo żegnam się z nimi. Żegnam się z nimi na dobre, leżały u mnie, korzystałam z nich bardzo rzadko, szczerze powiedziawszy. To są takie dwie kultowe, jedne z dwóch pierwszych paletek od Zoevy. To jest ta Naturally Yours i to jest taka neutralna paletka. Jak widać, zużycie jest bardzo małe, więc pomyślałam, że ja po prostu odsprzedam. I tak chce je ktoś ode mnie kupić, tak więc zaraz je pakuję i wysyłam w świat. Mam za dużo cieni, mam za dużo kosmetyków, postanowiłam, że troszkę zredukuję to wszystko. No i tak, no i słuchajcie, to jest ta paletka i tutaj jest kolejna paletka Golden Rose, troszeczkę ciemniejsze, więcej takich błyszczących cieni, ale świetne cienie jakościowo. Wydaje mi się, że tą używałam nieco więcej, ale nie wiem. Żegnam się z nimi, wspominam o nich, ponieważ generalnie polecam te paletki. Ja mam jeszcze jedną, sobie zostawiłam taką dużą paletę z takimi neutralnymi cieniami od Zoevy i z tamtą się nie będę rozstawać, ale te dwie postanowiłam, że sprzedam, może po prostu skuszę się na coś nowego, ale w tym momencie tak czy siak mam za dużo rzeczy. No i mówię o nich, bo wydaje mi się, że za tą cenę 10 takich dużych cieni, one są, widzicie, praktycznie nie do zużycia przy używaniu kilku różnych na przykład paletek albo innych cieni, bo one są po prostu świetne, bardzo dobrze napigmentowane, kolory są piękne, może tutaj u mnie światło jest trochę kiepskie, ale polecam, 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 jeżeli ktoś wpadnie kiedyś na jakieś cienie od Zoevy i nie tylko, bo wydaje mi się, że ta firma ma całkiem fajne rzeczy, to polecam spróbować sobie albo chociażby pomacać w sklepie na testerach, żeby zobaczyć jak i co. Także żegnam się z nimi, wspominam o nich po raz ostatni, być może skuszę się na jakieś inne wersje kolorystyczne, być może nie.
Widziałam takie mniejsze wersje na przykład tej, że jest tylko 6 cieni. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie, jak mówię, troszeczkę minimalizuję moje zapasy, moje kolekcje, bo wiecie, podobają mi się, piękne, fajne, kupię, a potem leżą, zalegają w szufladach i nie używam ich. No i tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki szybki, spontaniczny filmik z łapy telefonem Wam się spodoba. Dzięki bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy, czy po prostu uwagi. No i tyle, słuchajcie. Zapraszam do łapek w górę albo i w dół, bo w sumie dlaczego nie? Krytyka też zawsze jest potrzebna. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się, cześć, pa!